Jesteśmy ośmioosobową grupą osiemnastolatków, których połączyła miłość do zwierząt, chęć działania i niesienia pomocy innym, a także zainteresowanie problemami lokalnej społeczności. Oto my. Konrad.
Kuba.
Michał.
Milena.
Sylwia.
Kuba. Od 17 stycznia bieżącego roku realizujemy projekt AnimaLove w ramach Europejskiego Korpusu Solidarności. Dzisiaj nasz projekt już się kończy i dlatego chcielibyśmy opowiedzieć Wam o nim, o tym, czego dokonaliśmy, co udało nam się osiągnąć, o działaniach, jakie zrealizowaliśmy i co pozostawiamy po sobie. Projekt stanowi odpowiedź na zdiagnozowany przez nas problem przepełnionego schroniska dla psów, braku osób do pomocy przy opiece bezdomnych zwierząt, braku karmy i innych rzeczy potrzebnych w schronisku, a także brak wiedzy wśród młodych osób w zakresie sposobów niesienia pomocy zwierzętom i konieczności pomocy ptakom. Realizując projekt, usystematyzowaliśmy swoją wiedzę, jak mądrze i efektywnie pomagać zwierzętom. Dzięki temu możemy teraz się tą wiedzą podzielić z Wami. Mamy nadzieję, że nasza postawa oraz nasze działania projektowe na rzecz schroniska i ptaków w połączeniu z zachęcaniem do adopcji psów ze schroniska pomoże rozwiązać zdiagnozowany wśród lokalnej społeczności problem.
Cele projektu są odzwierciedleniem naszych, czyli młodzieży i lokalnej społeczności potrzeb. Głównym celem projektu było uwrażliwienie młodzieży na los i potrzeby zwierząt, inspirowanie twórczych działań na rzecz zwierząt, promowanie postaw prozwierzęcych i postaw gotowości do zaangażowania się w sprawy lokalnej społeczności oraz zachęta do wzięcia odpowiedzialności za losy swojego najbliższego otoczenia. Celem naszych działań było także dzielenie się swoimi umiejętnościami, rozwijanie pasji i zainteresowań, pobudzanie do aktywności na rzecz społeczności lokalnej. Przebywając w środowisku lokalnym, wspieraliśmy i poznawaliśmy potrzeby i współpracowaliśmy ze schroniskiem dla bezdomnych psów. Mieliśmy okazję zaobserwować proces wzajemnego przenikania się różnych norm, zachowań oraz zdobyliśmy nowe kompetencje związane z komunikacją międzypokoleniową, poszanowaniem praw człowieka i praw zwierząt oraz integracją i aktywnym włączaniem.
Teraz opowiemy Wam o naszych działaniach będącym odzwierciedleniem naszych potrzeb w zakresie niesienia pomocy zwierzętom, zwłaszcza psom lokalnego schroniska oraz ptakom bytującym na terenie parku w Roskoszy i okolicach. W pierwszej kolejności nasze działania były skoncentrowane na ptakach, by jak najszybciej zapewnić im pokarm i ułatwić przetrwanie zimy. Wiedzieliśmy całkiem dużo o ptakach, ale potrzebowaliśmy usystematyzowania naszej wiedzy, dlatego poprosiliśmy o pomoc pana Jarosława Mydlaka, leśniczego z zawodu i ornitologa z zamiłowania. Na spotkaniach z nim dowiedzieliśmy się o gatunkach ptaków bytujących w Roskoszy, ich sposobie zachowań i nauczyliśmy się je rozpoznawać po wyglądzie i odgłosach. To znacznie ułatwiło nam sprawny udział w zimowym ptakoliczeniu.
Podczas spotkań omówiliśmy kwestie merytoryczne, wybraliśmy miejsce obserwacji i dokonaliśmy <clears throat> rejestracji i oficjalnego zgłoszenia naszej grupy w Ogólnopolskim Towarzystwie Ochrony Ptaków. Zimowe ptakoliczenie to cykliczna ogólnopolska akcja wzorowana na brytyjskim, niezwykle popularnym wydarzeniu Big Garden Bird Watch, która zawsze odbywa się w ostatni weekend stycznia. Polega ona na liczeniu przez obserwatorów amatorów ptaków żyjących zimą na danych terenach w pobliżu człowieka. Tegoroczna 17. edycja zimowego ptakoliczenia miała odmienną formułę. Ze względu na sytuację epidemiczną oraz dobro i bezpieczeństwo uczestników zrezygnowano z organizacji wspólnych wycieczek, a postanowiono na indywidualne liczenie ptaków. Dlatego nazwano je zimowe ptakoliczenie z dystansu. Naszym zadaniem było odnotowanie wyników dwugodzinnej obserwacji ptaków. Efekty były imponujące. Udało nam się dostrzec 13 gatunków ptaków, w tym 2 kruki, 8 modraszek, jednego gila, 3 sosnówki, 2 bogatki, jedną ubogą, jednego dzięcioła dużego, jednego strzyżyka, 13 kawek, jednego krogulca, jednego mysikrólika, 80 szpaków. Bohaterem liczenia był bielik, który dumnie krążył nad Rozkoszą. Po zimowym ptakoliczeniu widzieliśmy już naprawdę dużo ptaków bytujących w Roskoszy. Omówiliśmy ich potrzeby, jakich podatek wymagają, jak, czym i kiedy je właściwie dokarmiać, jakiego rodzaju powidełka zapewnić.
Wśród nas są cztery osoby uczące się w zawodzie stolarz, między innymi ja. Przystępując do projektu, wiedzieliśmy, że naszą pasję stolarską wykorzystamy do niesienia pomocy zwierzętom, zwłaszcza psom i ptakom. Posiadamy już umiejętności i wiedzę, potrafimy obsługiwać maszyny i znamy podstawy pracy w drewnie. Więc po przeszkoleniu z BHP pomogliśmy kolegom, którzy nie znają zawodu. Spotkaliśmy się na terenie warsztatu stolarza w Europejskim Centrum Kształcenia i Wychowania OHP w Roskoszy, organizacji, która wspierała realizację naszego projektu. Cały swój zapał i energię włożyliśmy w budowę karmników, by jak najszybciej zapewnić pokarm ptakom. Początkowo planowaliśmy budowę kilku mniejszych karmników, ale ornitolog podpowiedział nam, że lepszym rozwiązaniem będzie zbudowanie jednego dużego karmnika, by ptaki nie musiały w kilku miejscach szukać pożywienia, a nauczyli się, gdzie na pewno czeka na nich pokarm. Zbudowaliśmy dwa naprawdę duże karmniki, jeden ustawiliśmy w parku w Roskoszy, a drugi na terenie internatu OHP w Białej Podlaskiej. Regularnie dosypywaliśmy ziarno i orzechy do karmników i dbaliśmy o ich czystość. Opracowaliśmy też różne receptury na przysmaki dla ptaków na bazie żelatyny oraz kule tłuszczowe. Przyjemnie było obserwować, jak szybko ptaki zlokalizowały nową stołówkę i jak bardzo smakują im przygotowane przez nas przysmaki.
Zachęcamy każdego z Was do dokarmiania zimą ptaków i mamy dla Was kilka zasad. Pierwsza. Pokarm zbliżony do naturalnego. Pokarm, którym dokarmiamy ptaki, powinien być jak najbardziej zbliżony do naturalnego. Zacznij od słonecznika. Może być łuskany lub w łupinie. Ważne, żeby nie był solony ani w żaden inny sposób przyprawiony. Dotyczy to nie tylko słonecznika, ale każdego rodzaju pokarmu podanego ptakom. Ptakom można podawać każdy rodzaj ziarna. Sezam, siemię lniane, tłuczone orzechy, płatki owsiane, jabłka, gruszki, banany, rodzynki, słonina, niewędzona, niesolona. 2. Nie karmy ptaków ludzkim pożywieniem. Absolutnie niedopuszczalne jest dokarmianie ptaków ludzkim i zepsutym pożywieniem. Wbrew powszechnemu myśleniu nie należy karmić ptaków również chlebem, który zawiera bardzo dużo konserwantów i soli. Szybko staje się wilgotny i pleśnieje, co bardzo szkodzi ptakom. 3. Pamiętajmy o wodzie dla ptaków. Zimą, szczególnie gdy jest dużo śniegu lub panuje duży mróz, ptaki mają utrudniony dostęp do wody. Warto zatem zamieścić ją w karmniku. Woda jest tak samo ważna dla ptaków jak pokarm, dlatego nie zapominajmy o jej dostarczaniu i jej regularnej wymianie na świeżą. Latem woda pomaga przetrwać ptakom upały. 4. Uwaga na koty. Kot to naturalny wróg ptaków. Koty szybko mogą zlokalizować skupisko ptaków wokół karmnika, dlatego należy zadbać, aby karmnik ustawić w miejscu niedostępnym dla kotów. Przy krzewach lub drzewie, w które ptaki w sytuacji zagrożenia mogą się schronić. 5. Porządek i czystość w karmniku. Każdy karmnik wymaga regularnego czyszczenia i wymiany pokarmu. Im cieplejsza zima, tym należy robić to częściej. Przy dodatnich temperaturach należy i dużej wilgotności pokarm szybko się psuje, a może poważnie zagrozić ptakom. 6. Dokarmiajmy w odpowiednim czasie. Dokarmianie ptaków jest bardzo ważne, jednak nie należy ich przyzwyczajać do tego, kiedy mają możliwość samodzielnego znalezienia pokarmu. Najlepszym czasem jest więc okres zimy, szczególnie śnieżny i mroźny, listopad, marzec. Natomiast przy pojawieniu się wiosennej odwilży warto zaniechać dostarczania ptakom pokarmu, ponieważ może to na przykład spowodować zaburzenie odruchu migracji u tych ptaków, które zimują w cieplejszych krajach. 7. Bądźmy konsekwentni. Jeśli decydujesz się pomagać ptakom, dokarmiając je, pamiętaj, że to długotrwałe zobowiązanie. Ptaki przyzwyczają się do tego miejsca i będą liczyły na twoje wsparcie w najbardziej mroźne poranki. Wówczas to czasem kwestia życia i śmierci.
Kolejnym naszym działaniem na rzecz ptaków była budowa i Rozwieszenie budek lęgowych. Udział w ptakoliczeniu pomógł nam określić gatunki ptaków bytujących w Roskoszy. Wiedzieliśmy zatem, kogo chcemy przekonać do osiedlenia się i komu powinniśmy zapewnić nowe M. Wykonaliśmy i rozwiesiliśmy na terenie parku 12 budek lęgowych. Okres lęgowy większości gatunków przypada na wiosnę, czyli zostaje nam już tylko wypatrywać, kto osiedli się w nowym ptasim mieszkaniach. Kiedy już mieliśmy pewność, że ptaki są wystarczająco przez nas zadbane, mogliśmy spokojnie przystąpić do niesienia pomocy psom. Przystępując do realizacji projektu, nawiązaliśmy współpracę z członkami Stowarzyszenia Przyjaciół Zwierząt Azyl, prowadzącym schronisko w Białej Podlaskiej. Poznaliśmy potrzeby i problemy, z jakimi się borykają. Będąc w schronisku, zauważyliśmy, że nie brakuje tam miłości, brakuje ludzi, którzy poświęcili swój czas dla zwierząt, brakuje karmy, legowisk, misek, smyczy, osób, które wyprowadziliby psy na spacer. Posprzątali kojce, umyli miski. Zobaczyliśmy przepełnione kojce i dowiedzieliśmy się, jakim wielkim problemem jest brak miejsca dla wciąż przybywających bezdomnych psów. Obecnie w schronisku przebywa ponad 300 psów.
Zorganizowaliśmy zbiórkę karmy dla czworonożnych podopiecznych schroniska pod hasłem Pełna miska, zbiórka karmy dla schroniska. Przygotowaliśmy plakat informujący o zbiórce, nagłośniliśmy akcję w mediach oraz wśród znajomych, a także przygotowaliśmy drobne upominki dla darczyńców, własnoręcznie wykonane lizaki oraz plastry drewna z wypisanymi hasłami i cytatami o psach. Dzięki naszemu zaangażowaniu i szczodrości ofiarodawców udało się zebrać ponad 75 kg karmy suchej i mokrej oraz kilka worków marchwi i buraków do przygotowywania zdrowych posiłków dla psów. Pomagaliśmy w opiece nad zwierzętami i wykonywaliśmy prace porządkowe w schronisku. Sprzątaliśmy wybiegi dla psów, regularnie wyprowadzaliśmy psy na spacer i uczestniczyliśmy w procesie ich socjalizacji. Trudno w tym miejscu określić, kto miał więcej radości z tych działań, my czy nasi czworonożni przyjaciele. Wykonaliśmy też 10-metrowe lonże dla psów, dzięki nim psy, które nie mogą jeszcze zostać puszczone luzem, również mogły się wybiegać. Wiele czasu, wysiłku i zaangażowania poświęciliśmy na zaprojektowanie i zbudowanie budy dla psa. Dowiedzieliśmy się, że schronisko potrzebuje dużej budy, mogącej pomieścić nawet dużych rozmiarów sukę ze szczeniętami i taką postanowiliśmy zbudować. Projektowanie, budowa, malowanie i krycie budy zajęło nam kilka spotkań projektowych, ale było warto. Efektem naszej pracy była solidna, przestronna, ocieplona buda, idealna, by pomieścić psią rodzinę. Jednym z działań projektowych miał być happening zachęcający do adopcji psów ze schroniska. Niestety obecna sytuacja pandemiczna uniemożliwiła nam zorganizowanie happeningu wśród lokalnej społeczności, ale nasze wołanie o adopcję psów przelaliśmy na papier i wraz z formą graficzną umieściliśmy w mediach społecznościowych. Może to przypadek, ale my wolimy wierzyć, że chociaż po części nasze działania przyczyniły się do tego, że w dniu przekazania budy do schroniska byliśmy świadkami dwóch adopcji psów.
Wspierając bezdomne zwierzęta, zwracaliśmy uwagę na ich problemy i potrzeby. Wskazywaliśmy rozwiązania i sposoby pomocy im, co może wpłynąć na kształtowanie humanitarnej postawy wobec zwierząt, wrażliwości, empatii i odpowiedzialności, a także kształtowanie odpowiednich nawyków opieki nad zwierzętami i właściwych relacji między człowiekiem a zwierzęciem. Gorąco liczymy, że poprzez realizację naszego projektu nastąpi wzrost świadomości problemu bezdomności psów i konieczności działań na rzecz zwierząt i ptaków, a działania solidarnościowe przyczynią się do rozwiązywania problemu przepełnionego schroniska, tworzenia siedlisk dla ptaków i pomogą przetrwać ptakom zimę i upały. Zachęcamy wszystkich do angażowania się w podobne działania. Możliwości programu Europejski Korpus Solidarności są nieograniczone i wierzcie nam, że czasem wystarczą dobre chęci i dobry gest, który w połączeniu z solidarną postawą i działaniami otoczenia może mieć wielki wpływ na los zwierząt. Może mieć wielki wpływ na każdy problem nurtujący Was i Wasze otoczenie. Pragniemy, aby nasz projekt był dla wszystkich inspiracją i zachętą do podejmowania podobnych działań, do aktywności w środowisku lokalnym, do wspólnych działań solidarnościowych.